Ósma kolejka to m.in. hitowe starcie Ząbkovii z Łomżą, przepiękne uderzenia Chwałowskiego, Kucharczyka, Jakuba Tyski, no i ciekawa rywalizacja Warty z Legią 2. Na wstępie ogromna prośba do wszystkich oglądających nasze magazyny skrótów. Jeżeli podoba Wam się to, co robimy, jeżeli lubicie nasze skróty, to zostawcie komentarz pod tym filmem o treści pozdro, na pewno na niego odpowiemy i zrobi nam się bardzo miło. Dzięki! Jako Polska, czyli sklep internetowy z odzieżą sportową. Z kodem uSPORTS zyskujesz 25% rabatu na swoje zakupy. Partnerem kanału jest Akademia Zdrofit, organizator szkoleń i kursów trenera personalnego w największych miastach Polski. Interpadel Warszawa, największy klub padlowy w Polsce. Mokotów, ulica Bokserska 66A. Zapraszamy! Magazyn skrótów ósmej kolejki zaczynamy od piątkowego hitu tej serii spotkań, czyli starcia lidera Ząbkovii z wiceliderem ŁKS-em Łomża. To spotkanie elektryzowało wielu kibiców, mimo że pora może nie była idealna do tego, żeby oglądać to piłkarskie święto, no to gracze Ząbkovii w ogóle na to nie zważali. Szósta minuta, popędził lewą stroną Kacper Kalisz, dograł do Augustyniaka. Augustyniak miał mnóstwo miejsca, delikatnie zagrał piłkę, a Oskar Wojtysiak wpakował ją do siatki. Odpowiedź ŁKS Łomża po dosłownie kilku minutach. Antkowiak uderzał głową, ale na posterunku był Adamczyk. W 13 minucie Antkowiak odebrał piłkę, zagrał do Sauczka, ten z powrotem do Antkowiaka, ale najpierw snajper ŁKS-u nie trafił w piłkę, a później jego partner również spudłował. W 34 minucie idealną sytuację po błędzie obrony miał Zonenberg, natomiast był na posterunku Olszewski. W 35 minucie Wojtysiak wyłożył piłkę do Augustyniaka, a ten spudłował. W kolejnych minutach nie było wielu sytuacji, dopiero w 83 przedarł się Lelito, wyłożył do Wojtysiaka, a gracz z numerem 7 stał się bohaterem tej rywalizacji. Pod koniec spotkania jeszcze jedna szansa Kalisza, ale to Ząbkovia wygrywa ten mecz i zostaje na pozycji lidera. W każdy wtorek o 20:30 zapraszamy na Trzeciaka, czyli program o trzeciej lidze grupy pierwszej. Wtorek 20:30, kanał uSports.
Drugie piątkowe starcie to rywalizacja Lechii Tomaszów Mazowiecki z Bronią Radom. Obie drużyny mają trochę do udowodnienia na początku sezonu, obie drużyny mają chrapkę na coś więcej. W 21 minucie piłkę w polu karnym opanował Bogus. Zagrał do Chwałowskiego, a ten fenomenalnym uderzeniem pokonał Dawida Czernego. Piękny strzał, czwarty gol w tym sezonie pomocnika Lechii. 4 minuty później powalczyli o piłkę gracze Broni pod polem karnym rywala. Eryk Pieczarka, on też postanowił uderzyć z dystansu i nie miał szans Mateusz Awdziewicz. Padało. W tym spotkaniu, padało też w innych meczach. Te warunki atmosferyczne na pewno nie ułatwiały gry. Natomiast w 47 minucie Patryk Jakubczyk nie cieszył się z gola, bo trafił przeciwko swojemu byłemu klubowi. Broń prowadziła 2-1. Kolejna groźna sytuacja to wysoki odbiór graczy z Radomia. Ta kontra nie zakończyła się golem, ale Broń wygrała 2-1. Przechodzimy do meczów sobotnich. Na pierwszy ogień rywalizacja z godziny 12. Jagiellonia 2 Białystok kontra rezerwy Wisły Płock. Jagiellonia oczywiście na żółto-czerwono, Wisła na biało. W szóstej minucie indywidualna akcja Eryka Kozłowskiego, faulowany w polu karnym środkowy pomocnik Jagiellonii i do jedenastki podchodzi sam poszkodowany. Zgodnie ze starym piłkarskim porzekadłem, tak się robić nie powinno. Kozłowski marnuje rzut karny, cały czas 0-0. W pierwszej połowie większą przewagę, jeśli chodzi o posiadanie piłki, miała Jagiellonia, ale to Wisła trafiła do siatki. Kontrowersyjna sytuacja. Marcin Więckowski przy wyskoku, wydawało się, że faulował bramkarza, natomiast arbiter pozwolił grać, było 1-0 dla nafciarzy. W 81 minucie Toki Hirosawa przeprowadził indywidualną akcję i był faulowany w szesnastce. Amroziński, pewnie wykorzystany rzut karny, tym razem Jagiellonia trafia z 11 metrów i wyrównuje stan rywalizacji. Po zwycięskiego gola próbowała pójść Wisła Płock, natomiast strzał Łapińskiego był niecelny. Odpowiedź Jagiellonii, Amroziński. Zabrakło niewiele, podział punktów w Białymstoku. Oficjalnym partnerem uSports jest Ligowiec. Gorąco polecamy Wam kanał chłopaków, link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Grający w czerwonych strojach Znicz Biała Piska podejmował rezerwy Widzewa Łódź. Znicz na 18. miejscu przed startem tej kolejki, Widzew na 15. Pierwsza akcja, Antoni Klukowski, 11 minuta, najwyżej w powietrzu wyskakuje napastnik Widzewa i goście wychodzą na prowadzenie.
W 27 minucie piłkę na środku boiska przejął Kamil Cybulski. 19-latek popędził na bramkę rywala, oddał świetny strzał i Widzew prowadził już 2-0. Pierwsza połowa należała do gości, to oni mieli dużą przewagę. W 40 minucie akcja Igora Busza. Busz między dwóch, trzech rywali. Igor Busz świetnie, indywidualnie i było 3-0. Gospodarzy z Białej Piskiej stać było na odpowiedź w 67 minucie. Dośrodkowanie Michała Świderskiego na dalszym słupku akcję zamknął Arkadiusz Mroczkowski 1-3. W końcówce meczu mieliśmy jeszcze niecodzienną sytuację. Tomasz Poremski miał jakieś pretensje do arbitra. Za te słowa, które wypowiedział w jego stronę, otrzymał najpierw jedną żółtą kartkę, później drugą, musiał zejść z boiska, ale to wyniku nie zmieniło. Widzew wygrywa w Białej Piskiej 3-1. Wędrujemy do deszczowego Sieradza, gdzie w sobotnie popołudnie Warta podejmowała Legię 2 Warszawa. Szósta Warta kontra czwarta Legia. 30 minuta, najsprytniejszy w okolicach 16 metra Oleg Trubnikow wykorzystał błąd defensywy rywali i otworzył strzelanie. W 52 minucie do akcji wkroczył Bartłomiej Kręcichwost. Kręcichwost do Trubnikowa, ten bardzo przytomnie wykłada piłkę Mielczarkowi, który wykańcza całą akcję. Warta miała dwa gole przewagi. Po upływie godziny gry indywidualną akcję w polu karnym wykonał Dawid Kiedrowicz. Delikatnie był zahaczany przez Mateusza Lisa. Arbiter wskazał na 11 metr. Piłkę ustawił Adam Ryczkowski i bardzo pewnie strzałem w środek bramki pokonał golkipera Warty. Chwilę później Warta chciała szybko odpowiedzieć i to zrobiła. Kacper Drzazga w pole karne. Jakub Piela znowu wykorzystując dobitkę Jakub Piela, najsprytniejszy w polu karnym, Warta prowadziła 3-1. 84 minuta, akcja lewą stroną. Znowu Kiedrowicz wykłada piłkę do Pascala Moziego. Mamy kontakt ze strony Legii. Końcówka, atak Legii, jeszcze jedna szansa, uderzenie, ale broni Nikita Zeleński. Warta wygrywa 3-2. Przenosimy się do Elbląga, gdzie 11. Olimpia grała z piątym Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. Olimpia na niebiesko, a Świt na żółto-czarno. W składzie gości oczywiście Michał Kucharczyk, był też w jedenastce Andrzej Jampol. 16 minuta, oglądajcie uważnie. Michał Kucharczyk, Kucharczyk! Fenomenalne uderzenie byłego gracza m.in. Legii Warszawa. Świt objął prowadzenie.
W drugiej połowie do ataków weszła Olimpia. Dośrodkowanie, Kołoczek zgrywa do Kordykiewicza. Czwarty gol w tym sezonie napastnika gospodarzy. W końcówce spotkania Olimpia próbowała przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, natomiast to uderzenie nie znalazło światła bramki. Jeszcze jedna okazja dla Świtu, tym razem zamieszanie w polu karnym, ale arbiter nie zdecydował się na pokazanie jedenastki. W końcówce były jeszcze mniejsze, większe próby, natomiast nie zakończyły się powodzeniem. Remis w Elblągu. Kiedy gra Mławianka Mława, można się spodziewać emocji, można się spodziewać goli. Gracze trenera Bednarczyka dużo strzelają, ale też sporo tracą. Nie inaczej było w starciu z PGE GIEK GKS-em Bełchatów. 13 minuta, Mateusz Szymorek na 1-0. W minucie 27 Kacper Popławski, nowy nabytek GKS-u Bełchatów, podwyższa prowadzenie po świetnej asyście Wiktora Kościuka. W drugiej połowie do pracy zabrali się zawodnicy Mławianki, a konkretnie bracia Stryjewscy. 57 minuta, rzut karny, który wykorzystał bardzo pewnie Mateusz Stryjewski. 6 minut później na 20 metrze piłkę miał Michał Stryjewski. Stryjewski! Świetny strzał, 2-2. Kluczowa dla losów meczu była 90 minuta. Wysiński, Popławski gdzieś trącił tę piłkę i zapewnił zwycięstwo swojej drużynie. Bełchatów wygrywa 3-2. Sobota, godzina 19. Wigry Suwałki na biało kontra GKS Wikielec w czerwonych strojach. Wigry na szóstym miejscu przed tą kolejką, Wikielec na 10. Pierwsza groźna akcja po stałym fragmencie gry, spore zamieszanie. Piłka była w okolicach linii bramkowej, później jeszcze próbował wracający do składu Kacper Głowicki. W kolejnej akcji znowu uczestniczył Kacper Głowicki. Lewa noga Głowickiego, dośrodkowanie, piłka wpada do siatki po strzale Kwiatkowskiego, ale arbiter uznaje, że ten gol nie był zdobyty prawidłowo. Odpowiedź GKS-u Wikielec autorstwa Wojciecha Zielińskiego. On dośrodkował, ale Mateusz Taudul czujny na linii bramkowej. Później jeszcze Boze zdaniem sędziego nie był faulowany. Kolejne akcje to szanse z rzutów wolnych. Najpierw Jajkowski, później miał szansę Pajnowski. Natomiast żadna z tych sytuacji nie została wykorzystana. Mecz kończy się bezbramkowym remisem.
Jedyne niedzielne starcie to mecz Beniaminków KS Wasilków kontra KSCK Troszyn. Na biało-czarno gospodarze, w strojach niebiesko-czarnych goście z Troszyna. 27 minuta, dośrodkowanie z lewej strony, Arkadiusz Mazurek w powietrzu, głową trafia do siatki. To młodszy brat Bartosza Mazurka, który stawia już pierwsze kroki w pierwszej drużynie Jagiellonii Białystok. 12 minut później popędził Kacper Skipko, zagrał na prawo do Ptasińskiego. Ten podciągnął piłkę, dośrodkował, a znowu na finiszu Arkadiusz Mazurek, dublet napastnika gospodarzy. W 70. minucie Edgardo Ruiz wycofał piłkę do Protaziuka, a ten zdobył swojego czwartego gola w tym sezonie. Troszyn chciał wyrównać, ale to skończyło się niebezpieczeństwem pod własną bramką. W 84. minucie z prawej strony akcja Wasilkowa, znowu strzał głową i znowu trafienie, tym razem Kacper Ptasiński. Duża radość graczy z Wasilkowa, a w końcówce jeszcze piękne trafienie Jakuba Tyski, ale to tylko gol na otarcie łez. Wasilków wygrywa 3-2. Oto komplet wyników ósmej kolejki. W hicie tej serii spotkań Ząbkovia wygrywa z ŁKS-em Łomża 2-0. Broń notuje kolejne zwycięstwo, remisy w Białymstoku i Elblągu, cenne zwycięstwo Warty Sieradz oraz KS-u Wasilków. Dumnie na czele prezentuje się drużyna Beniaminka tego sezonu, czyli Ząbkovia Ząbki. Gracze trenera Tomasza Grzywny mają 21 punktów, za ich plecami ŁKS Łomża, a na trzecim miejscu rewelacyjna Warta Sieradz. W strefie spadkowej KSCK Troszyn, rezerwy Jagiellonii, Mławianka i będący jeszcze bez zwycięstwa Znicz Biała Piska. Mamy nowego lidera w klasyfikacji strzelców, 8 trafień ma skrzydłowy KS-u CK Troszyn Jakub Tyska, 7 goli Augustyniaka, po 6 mają Antkowiak i Kacper Kalisz. Zerknijmy sobie na zestawienie par dziewiątej kolejki. W piątek Broń zagra z czerwoną latarnią rozgrywek Zniczem Biała Piska, Ząbkovia w sobotę pojedzie do Płocka, Łomża na swoim obiekcie zagra z Wigrami Suwałki, a Legia 2 Warszawa w niedzielę podejmie Olimpię Elbląg. Ciekawie zapowiada się też mecz w Bełchatowie, gdzie PGE GKS zagra z KS-em Wasilków. To już wszystko, jeśli chodzi o ten magazyn skrótów. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz pod tym filmem. Dziękujemy za to, że oglądacie nasze magazyny skrótów, że oglądacie nasze transmisje. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych transmisjach i materiałach na kanale uSports.